Top 3 jesieniarskie uczucia, za którymi tęsknię latem jako prawdziwa jesieniara. Na trzecim miejscu będzie takie uczucie, jak przychodzicie zmarznięci do domu i wszystko macie zmarznięte, przewiane, jeszcze może mokre włosy od deszczu i robicie sobie gorącą herbatę i po pierwsze ona tak fajnie ogrzewa wasze zimne dłonie, a po drugie rozgrzewa wasze ciało tak dosłownie od środka. To uczucie ja uwielbiam i wydaje mi się, że w sumie nie da się go doświadczyć latem. Mega nie mogę się doczekać tego. Jeśli chodzi o uczucie numer 2, czyli szelest liści. Jest coś, czego bardziej nie da się opisać, jeśli chodzi o dźwięki. Szelest liści jest tak satysfakcjonujący, jeszcze jak te liście szeleszczą w taki gorący, słoneczny dzień pod naszymi nogami, no to jest piękne, naprawdę. Ale na pierwsze miejsce mojego zestawienia, dosyć subiektywnego, dajcie znać w komentarzu, jakie są Wasze top 3 odczucia jesienne. Na moim pierwszym miejscu jest zapach grzybów, wilgoci, lasu, takiej stęchlizny, coś takiego, co... To nie jest jakiś ładny, bardzo ładny zapach, ale on daje takie ciepło, takie, no nie wiem, coś takiego robi po prostu z jesieniarą, że aż chce się żyć, naprawdę.